Zobaczyłam ostatnio tweeta osoby, która pracuje w Polsce i najwyraźniej dopadła ją polska proza życia. Ten tweet szedł mniej więcej tak. Skoro mogę pracować w Portugalii w lokalnej kawiarni i mieć spokojne życie, to dlaczego wybieram Polskę, gdzie pół roku jest zima, a moja praca mnie stresuje? Postanowiłam się odnieść, bo tak się składa, że mam sporo do powiedzenia. Po pierwsze, sama wróciłam teraz do Polski z Portugalii po sześciu latach. I uwierzcie mi, że Portugalia to naprawdę nie jest tylko ocean i kawa, ale też biurokracja, korki, stresująca praca. Po drugie, akurat gastronomii to bym nie polecała. W Portugalii nie ma kultury napiwków, więc to, co dostajesz z wypłaty, to jest zazwyczaj dokładnie to, co zarobisz, no chyba że przyjdą turyści, którzy nie wiedzą, że się nie daje napiwków, więc twoja wypłata z wielkim prawdopodobieństwem będzie wynosić osiemset euro plus minus. Oprócz tego gastro w Portugalii nie jest łatwe. Mój były pracował w restauracji i w zasadzie się nie widzieliśmy, bo zaczynał o jedenastej, pracował do piętnastej, czyli przez obiad. Później jest siesta, czyli przerwa, kiedy restauracja zamyka po obiedzie i później wracał do pracy koło osiemnastej, dziewiętnastej i siedział do końca, czyli pierwszej, drugiej, bo Portugalczycy lubią sobie posiedzieć do późna w knajpie. I napiwków też tyle, co kot napłakał, bo nie ma kultury napiwków. Dlatego Portugalia kusi, ale raczej cyfrowych nomadów, którzy nie muszą żyć w Portugalii z portugalskimi realiami prawdziwymi, ale to temat na zupełnie inną rolkę. Jestem Kasia i opowiadam o różnicach kulturowych, więc zaobserwuj po więcej. Pozdro!